Siema Adam. Siema.
Siema, załączyłem live'a.
Kupę sobie drama.
Ale Kuba... Spokój.
Dobra.
<coughs>
Adam, zaproś do kogoś.
Kogo niby?
Noskiego, czy jakichś tam kolegów, jakiś...
Dawaj, start.
Dobra.
Baky siemanko, pszenica siema. Misia siemanko. Franciszek Alchrabi, siemka, siemka. Ej, słuchajcie, w ogóle jaka nowina. Kupiłem bratu laptopa. I sobie tutaj będzie ze mną na live'ach grał. Tak mu dołożyłem na razie taką ławę, żeby sobie grał i będzie tutaj napieprzał ze mną. <laughs> Będziemy razem z Kubą normalnie takie niezłe streamy robić. <laughs>
Ale mi nie widać.
Nie no, nie widziałem pszenica, staram się nie oglądać takich filmików. Jestem odizolowany od takiego dziwnego społeczeństwa, nie? Ej, Kubie się szybciej wczytało niż mi, ale akcja. On już ten chodzi i sobie gra, a ja mi się jeszcze nie wczytało.
Ej, czemu ja mogę biegać? Szybciej.
Szota czy widziałem? Nie wiem, a to na YouTubie jest czy gdzie?
Tak. Adam, patrz, ty musisz tak biegać, ja mogę ino tak.
To nie wiem, o co chodzi.
Ale mega. Adam, lecę do ciebie z tyłu. Gdzie lecimy za nas?
Gdzie lecimy? Tutaj.
Dobra.
Będziesz dobrze grał?
No.
No to dobra.
No i ja dobrze gram.
<laughs> I fajnie ci się gra? Minus 3 dla Gryffindoru. Ej, Queen, teraz plus 3 dla Gryffindoru, więc myślę, że to się tak wyrównało.
Ale fajnie.
Więc spoko.
Ja ci kręcę. Ja lecę szybciej niż ty.
No coś ty, wydaje ci się, ja już jestem na dole.
To pierwszy.
Patrz. Dobra.
No, ale Adam, patrz jaki mam.
Polak, siemaneczko. Dla tych, co jeszcze nie wiedzą, to możecie zostawić łapkę w górę i w ogóle to kupiłem Kubie laptopa. I sobie razem gramy, leci za mną. Ty, Kuba, ktoś tu wylądował już.
No wykop to. Skar złoty!
Co?
Jezu!
Gdzie są?
Adam, skara mam!
Gdzie są?
Szybko zabij go!
Na górze są?
No mam, patrz, skara mi wzięli, widzisz? No patrz, skara mnie.
Dobra, Kuba, ja nie słyszę.
No. Na górze są.
Nie mam dźwięku w ogóle w Fortnite. Ej, no za 60
Ale i tak mam mało HP.
Kup mi też laptopa, to co miesiąc dostaniesz nową grafikę. Dobra, ja sobie tą grafikę kupię po prostu.
Adam, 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 wróć do lobby.
<laughs> Nie będę się prosił.
Wróć do lobby.
No wracam już, Kuba, do lobby, tylko mi nie działają głośniki. Czemu? Aha, bo jest pewnie na HDMI. Wrzucone.
O, coś dostałem. Fajnie. Adam, patrz, co dostałem.
Wow, ale fajne.
Nawet nie potrzebuję karnetu.
Muszę wyłączyć Fortnite'a, jeszcze raz muszę załączyć.
Czemu?
No bo mi się dźwięk zepsuł.
Chodzisz?
No wyszedłem, ale już wchodzę.
A to ty będziesz w lobby, tak?
Tak.
Jak włączysz, to nic się nie stanie, tylko będziesz, tak?
Znaczy zaraz mnie wyrzuci i dołączę do ciebie, wiesz?
Aha.
Chyba wszyscy poszli spać dzisiaj, co? Bo jutro do szkoły.
Adam, kocham cię. Serduszko ci wysłałam, zobacz.
Nie hej dziewczynki, tylko hej dziewczyny, to są poważne kobiety. Polak HD, 3 moje, jak się cieszy, jak się cieszy.
Wow! Tą bojką mam.
Chłop w szoku był, nie?
Adam, patrz, co mam.
O kurde.
Robota tego. Melodia ma minutę.
Nie wolno tak, no i oczywiście, że wolno.
Adam, kup sobie karnet za tyle faldolców. Kup sobie.
950.
Kupiłbyś sobie? Chciałbyś?
To?
A udałoby się kupić.
Chyba nie mam fałdolców, kupiłbym ci.
A ja też miałam, ty! Ja mam no.
Masz 200.
Kurde, pozbieram sobie. Zbieram tą faldolca, Adam.
Kurde, jak ja będę miał kupować...
Łód!
Będę miał wydawać teraz na dwa karnety bojowe, to zbankrutuję.
<laughs> I co? Będziesz wydawał pieniądze?
Nie będę chyba wydawał pieniędzy już na Fortnite'a. Kupiłem ci laptopa, to ma wystarczyć.
Dobra.
Sam se nazbierasz fałdolce.
Ej, bo wziąłem takie coś, teraz nazbieram faldolce 100.
No będziesz miał za darmo.
No będę miał. Ale mega, nie?
No zarąbiście.
Dobra, zbieram. Zbieram je. Dobra. Nie.
Zaprosiłem cię.
Siema!
Halo?
Halo?
Halo? No dalej nie mam dźwięku w grze, o co chodzi?
Halo? Dalej wychodzisz? Adam. Adam.
No czekaj, bo Kuba nie mam dźwięku w grze. Nie wiem, czy to Fortnite wali, czy coś.
No Adam, Jezu, pokażę ci. Pokażę ci. Pokazać ci? Adam, wyjdź na chwilę z Fortnite'a tym kreską, tą kreską. Adam, tą kreską wyjdź z Fortnite'a na chwilę.
Co?
Adam, masz włączone to na samym dole?
Czekaj, Kuba.
Dobra.
Włączona. Może teraz.
Nie mam w ogóle, tylko w Fortnite.
Masz Fortnite.
Co mi dobrze mówi, ale co on mówił? Co mówiłeś, Kuba?
Nic.
Mówi, że nic nie mówił.
Nic nie mówię. Kurde, skąd nie mam skina? Adam, wysłałbyś coś?
Wyjdź i wybierz tryb gry i wejdź od nowa.
Wychodzisz? Też wychodzisz? Tak.
Nic nie pomaga, w ogóle nie mam dźwięku.
Adam, wyjdź na chwilę i wejdź tutaj.
Jeszcze raz go wyłączę. Wyłączę launchera.
Adam, wejdź w to. No.
Ale ja mam, Kuba, dźwięk. W komputerze mam.
No, ale... A.
Jeszcze raz załączę, może coś pomogło.
To gra też bez dźwięku. Ja mam dźwięk.
Chyba że, Kuba, wyciszyłem tutaj. Bo ja szedłem spać, a ty grałeś i mi wyciszyłeś.
No ty właśnie, Fortnite'a.
No i temu nie mieć dźwięku.
No to szybko, dawaj to.
Dobra, już wszystko wiem. Ja wczoraj poszedłem spać i brat jeszcze sobie chciał pograć. I wyciszyłem, znaczy sam sobie wyciszyłem na tym takim pasku, na tym takim suwaku. Wszystko jasne.
No, teraz możemy grać.
No teraz to możemy grać.
Teraz to wiadomo.
Teraz to wiadomo.
Zaproś jakiś. Kogo tu ma znajomy? Adam, mogę go zaprosić?
Kogo?
Tego.
Nie, nie zapraszaj ich. Nie wiadomo, kto to w ogóle jest.
A kto to jest? A kto to jest?
Jakiś kebab.
Nie dam kebaba, nie zapraszam. Ja bym zjadł kebaba i no koniec.
No też bym zjadł.
Ja też bym zjadł.
Pogramy arenę, tylko kampimy. Wiesz co, musiałoby być czterech, żeby pograć arenki.
Uuu.
Możemy sobie pograć po prostu oddziały, nie? O, teraz działa.
No właśnie! Teraz to jest mega, nie? Mega się, nie?
No.
Ja czekam na ciebie.
Zapraszam cię, Kuba.
Mhm. Spoko.
Mistrzyni tu jeszcze jest.
<laughs>
Jak ktoś chce, to niech wbija.
Ale fajnie.
40 punktów ci pobiera arena, to całkiem dużo.
Ty zbierasz na piłkarkę, a ja na faldolce mam lepiej. Aha. Zaproszę cię?
Filip Staszewski, powiadomienia mi nie przychodzą. Chyba sporej ilości osób nie przyszły powiadomienia, bo jeszcze sobie musimy słuchawki kupić.
Siema. Dobra.
<coughs>
Co to jest? Adam.
Co?
Co to jest?
Nie widzisz? Pszenica.
To nic.
Kurde.
Zbuntowana księżniczka, siema Daria.
Adam, wiesz co ja bym chciał ze sklepu najbardziej?
Zakładamy kanał V3, bo nie ma powiadomień. <laughs> Nie no, aż tak to nie.
Adam, to mi się podoba najbardziej.
Na pewno są. Tylko po kolei sobie wysyła YouTube, nie?
Adam, to mi się podoba. Adaś.
Kuba, ale jak coś mówię do ludzi, to nie, on nie przeszkadzaj mi.
Ale mi się to podoba najbardziej.
No wiem, że ci podoba. Mi też się podoba.
A to wiesz, jakbyś to kupił?
Ale ja nie chcę, Kuba, takich właśnie kupować.
To nie jest paść, wiesz jak to jest rzadkie? To nie jest paść, to jest takie bardzo rzadkie.
Dobra, to lecimy we trzech, no bo nie ma czwartego. Start. Czym cię wkurzam? O co chodzi? Są powiadomienia, mi przyszło. No i okej, misia. W takim wypadku nie trzeba kanału V3.
Adam! Adam, u ciebie widać, że ty jesteś w środku, a ja jestem w środku.
No bo zawsze każdy siebie widzi w środku, wiesz? Skoro masz na imię Laura, to czemu nazywasz się na Snapchacie Daria? Nie rozumiem.
Cicho, Adam!
To trudne teraz, w bardzo ciężkiej sytuacji mnie teraz stawiasz. Elo, fajna mi 12, co?
Patrz, gram bez myszki. Na patrz. Na patrz.
Tobie się to, Kuba, szybciej wczytuje niż mi. Ten Fortnite.
Bo to dobry laptop.
No chyba tak.
Patrz sobie i no taki.
Kiedyś już ci pisałam, to już nie moja wina, że nie pamiętasz. Ej, czyli to jesteś ty na tym Snapchacie, czy to nie ty? Bo ja już nie wiem, co się dzieje, nie? W tym momencie ja zgłupłem. I to bardzo. No live miał być o 12, no to załączyłem wcześniej trochę, nie? Do 12 jeszcze godzina 25 minut.
Adam, gdzie lecimy?
No i czemu się nazywasz Daria na Snapchacie, skoro tu jesteś... Laura? Laura, no. A tu mówisz, że jesteś Daria? Nie wiem. Jak to ogarnąć? Jak zrozumieć kobietę?
Adam, chodź, lecimy.
<laughs> Przypominam, że możecie łapki w górę zostawić, jak już jesteście. A my tu sobie z bratem lecimy i z pszenicą.
Tak. Ej. Lecimy.
Co?
Tak. Adam fajną ma spadochron, nie?
No bardzo fajnie.
Ja mam lepszy.
Boże, kiedyś ci pisałam, czemu tak jest. To weź mi jeszcze raz napisz, bo ja nie pamiętam. Tyle możesz dla mnie zrobić, co? <laughs> Gdzie wy jesteście? Jest pszenica? A ty, Kuba, gdzie wylądowałeś?
Tak.
A czemu nie z nami?
To sam.
Mieliśmy sobie pomagać, Kuba.
Zobacz, jakbym być Sobie.
<laughs> Ale nikt by ci nic nie wziął.
Biorę sobie sam zginę.
No żebyś chyba tam nie zginął.
A zginę to nie. To droga. To nie. Tak? Robi?
No jest tu.
Gdzie ty jesteś? Tam gdzie ty wylądowałeś?
Bo nie, czy mnie zombiak goni, czy ten, czy to ludzie? Chyba ludzie jednak.
Nice.
Nie, nie mogę. Co za wredność. Nie, nie mogę. Typowa kobieta. Nie, nie mogę.
Adam, siema.
Jak wy weszliście przez to okno? Ja nie mogę tutaj wskoczyć.
Ej, Adam.
Gdzie strzelają jeszcze chyba.
No gdzie?
Oski, wiesz co, bo pojechałem właśnie do tego, do cioci i do kuzynów. I <laughs> tak w sumie drogą przypadku kupiłem jeszcze od kuzyna tego laptopa bratu. I temu w sumie nie było live'a, jeszcze tam wiecie, pobierałem mu Fortnite'a i takie tam.
Bo to jest mój... Bo to jest mój krzesny.
No zbuntowana nie bądź taka wredna, jedź, ja cię kręcę. Normalnie nie wiem, co zrobię. Wyślę ci całusa na dobranoc, jak mi napiszesz jeszcze raz, o co chodzi z tą Darią. Spoko, Queen.
Ej, sobie, bo patrzę, jak to strzela, wiesz? Tam wiesz?
Mhm, dobra.
Bo nigdy nie schodziła z takim pistoletem.
Jezu, się wystraszyłem tego zombiaka.
Co dwa zombiaki. Adam, zombiaki idą do ciebie, do was.
Ja chcę, Queen, ja chcę.
Ja być wredna i ci nie powiedzieć. Aha, dobra, dobra, tak się bawimy.
Adam, chodź do mnie. Adam, chodź do mnie, chodź do mnie. Adam, chodź do mnie. Adam.
<coughs> Ej, z nami gościu jakiś gra.
Adam. Adam.
Co? No przecież jestem obok ciebie, Kuba.
Gdzie?
No tu.
Daj, daj.
Ja nie chcę nic, Kuba. Wypij sobie ty. Kiwak, siemanko. Patrzcie, tu jest Kuba. I ścina się Kuba ten Fortnite, czy się nie ścina? Nie ścina się.
Patrz, widzisz?
No widzę.
Ładnie działa.
Drzwi są, Kuba, niedomknięte i przeciąg jest. A tak serio to zaraz ci powiem. O, no i taka rozmowa mnie satysfakcjonuje. Do kogo strzelacie, Kuba?
No, tak.
Macie typów? To chyba taki jeden jakiś niedobitek chodził.
Pszenica go zabiła, wow.
Pszenica go zabiła.
No widzisz, to jest pszenica?
No pszenica to jest kobieta? Ale to jest to nie jest dziewczyna, to jest chłopak. Jak mogła go zabić? Zabił go, a nie zabiła.
Biła. To jest dziewczyna.
Pszenica to jest dziewczynce słowo.
Adam, gdzie ty idziesz w dół?
Dobra, spoko, zbuntowana. Wedle życzeń.
No to ładnie.
Czyli <laughs> jak coś będę chciał, a ty nie będziesz chciała, to ja ci po prostu napiszę, że ci wyślę buziaka na dobranoc i ty zrobisz wszystko, żeby go nie dostać.
Adam, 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 masz ammo do pompy?
Co? Nie mam.
Pszenica, masz ammo do pompy?
Czemu nie idziesz spać? Damiano lol, siema. <coughs> A mi się już spać, co oczka mi już tak trochę. Powiedz bratu, żeby oddawał mi ammo do RPG. Chyba masz tam dać ammo do RPG komuś. Macie kogoś?
Typy.
Gdzie?
Tutaj, tam są. Pomóż Adam?
Widziałem, no pomóż.
Czekaj, bo... To jest. Ten. Już?
Chyba miałem typa na plecach.
Pójdź. Adamu! Jego pierwszy trafiłem!
Kuba, ale nie będziemy się teraz ścigać, bo ten... Tu jest dużo ludzi, wiesz?
Nieważne, Kuba, kto zabije, ważne, że współpracujemy, wiesz?
Adam, masz ammo do RPG. Tak?
Dzięki.
Masz jakieś RPG czy coś?
To spotka jeszcze sobie ją zdążę wziąć może.
To weź sobie.
Strefa!
Ale ty właśnie, ty. Ja zjadam.
Nie zje nas.
A ty jesteś w strefie?
Sewku, siemaneczko! Kapsel, siemanko. Jezu, jak mi się oczy kleją, masakra, dawno mi się tak nie kleiły do spanka, nie? Ale ja już wstałem w sumie o 6 rano dzisiaj.
Mi też się kleje.
To zmęczony jestem dosyć tak sporo.
Tak w ogóle to niedaleko.
No pewnie, Kuba, damy radę.
Niedaleko. Ja mam apteczkę, a ty co?
Zrzut jest niedaleko, chyba że się tam przejdziemy, co wy na to?
Nie. Nie mam.
No nie no, Queen, aż tak to nie.
Tam ulecz się. Tam co ma do leczenia potki?
Chłopie, wszystko mam, bandaże.
Dam. Dasz mi jedną dużą potę?
Kuba, no nie dam ci, bo mi brakuje.
Albo dobra, weź.
Idź tam do naszych.
Gdzie są? Tu są na górze. To dam, ale to fajnie.
No, oni będą musieli przecież zejść na dół, nie?
No.
Mama każe, a o Lulu. <laughs> Coś tam, mama, mama, mama ostrzegała.
Adam. Chcesz pompę?
Nie chcę, Kuba, mam. Dlaczego Oski ma moda? No bo była taka sytuacja wczoraj dosyć niemiła, że wbił ten taki cały Niko Assassin, nie wiem, czy ktoś pamięta całą aferę z kiedyś. No i znowu się ten żalił, no i tak wyszło jak wyszło. Wbijał z tych swoich multikont i pisał jakieś głupoty, no i ktoś był potrzebny do szybkiej reakcji. Chyba nasi się strzelają, chodź im pomóc.
Tył, tył, plecy, plecy.
Minus 100.
Jezu. Musiało tam, musiało. Adam, ile ich tam jest? Mów. Adam, dobra.
Ja cię pierdzielę!
Zostawili nas.
No tak.
Ja idę do nich. Nasi.
Co, zostawiłeś mnie?
Ja uciekam.
<laughs> A ja nie żyję.
Ja uciekam. Ulecz, ulecz! Mi też zabili.
Ten nie wie, czy strzelać. <laughs> Adam, odpowiadaj na pytanie Oskiego. A co on pisał, bo nie widzę, bo mi się czat przesunął.
Pszenica! Pszenica da zrobię.
Adam do spania, no wiem, wybaczcie, że jestem taki śpiący. Pszenica może ich porobi. Nasze karty długo nie będą czekać już. <laughs>
Mam teraz przyjdę. Tak?
Dobrze, jeszcze jeden. Dwóch w sumie. Ach!
Ten nas?
Prawie. Ja się dopiero obudziłem, ty to ja bym szedł <laughs> akurat dopiero spać. I to tak z miłą chęcią.
Adam, pas, ja mam lepiej. Adam, ja mam lepiej.
Jaki procesor, ile gigabajt RAM laptop? Wiesz co? 12 giga RAMu i procesor i5. O! Dostałem tego fajnego skina chyba.
Jakiego? O, fajnie. Tego, co pszenica ma? Fajnie. Adam. Adam, daj koronę.
Co? Nie, korona jest moja.
Daj. No daj.
No coś ty.
Daj koronę. Daj koronę.
Dawajcie jeszcze raz gramy.
Mam to. To i daj.
Dawaj oddziały pszenica, nie mamy czasu.
Wow, co to jest? Wow, bierę to.
No nie idę spać jeszcze, ludzie. Ale zaraz pójdę. Ten live trwa dopiero jakieś 24 minuty. Serio mam iść spać? Z 7 łapkami to ja nie zasnę, będę miał koszmary. <coughs> Misia, ja jeszcze mam zwolnienie. Jestem chory, wiesz? Idę jutro na kontrolę. Tą krtanią, bo mnie jeszcze boli.
A ja jutro jadę do przedszkola. Co?
<laughs> Ja wiem, że wy o mnie dbacie, no ja wiem.
Adam, chodź tu do mnie.
Jakiego focha zbuntowana, na co?
Adam!
Nie obrażaj się na mnie.
Adam!
Hi, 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 hi. Ale śmiesznie. Obrażę się na niego, ale będzie ubaw. Ohohoho. <laughs> Dobra, już mi odpieprza trochę. Bo mi się spać chce.
Adam, gdzie lecimy?
Oski, masz we wtorek urodziny, stary? Zazdro.
O, to wszystkiego najlepszego.
Nie mam już Queen, przeszła mi gorączka, tylko jeszcze mnie boli gardełko, wiesz?
Oski! Oski! Wszystkiego najlepszego.
A to dopiero wtorek, Kuba.
No ale mówię już.
No daj mi twojego Kubusia się napić może trochę.
Nie.
Tak łyczka.
Sam sobie. Weź sobie herbatę masz.
Nie mam, wypiłem.
Jezu.
Kuba, gdzie jesteś?
No tutaj
Aha, dobra.
Tajemnica za mną wylądowała. Może ty to jesteś ty?
No, siema.
A, no, wygląda.
Ała, prawie złamałem nogę.
To dobrze ci?
Dobrze mi?
No?
No nie wiem.
Tam masz pompę?
Stary, no mam.
Da ci ammo do pompy?
Nie chcę, weź sobie zbieraj też.
Nie no, dam ci to.
Ja mam, Kuba, dość, nie chcę nic.
No.
Nie zaczynaj.
Zostań drzwiami.
No przecież gram z nim teraz, Oski.
Gdzie jesteś?
Znowu jakiś zombiak chyba wyskoczył. Dobra, to po tej gierce idziemy spać. Jutro założymy live'a wcześniej.
Nie! Nie! Ja.
No to nie musisz, Kuba, ty nie musisz iść spać, jak nie chcesz.
Adam, to tak mało godziny.
No bo mi, Kuba, jestem bardzo śpiący już.
Nie.
A gdzie wy jesteście? Gdzie wy się bijecie?
Adam, nie gramy o czasu.
A, dawaj, dawaj, Kuba! On ma mało bardzo! Dobij ich, obydwoje. Tam mnie dobijają. Kuba, trzymam za ciebie kciuki. Dawaj, rozwalaj im to, bij ich tam. Przeładuj broń może.
Dobrze, Kuba, jeszcze jeden. Ach, kurde, Kuba tam pobił gościa, nie?
A gramy jeszcze raz?
Co?
Gramy jeszcze raz? Adam, gramy jeszcze raz.
Ej, idziemy spać, czy gramy jeszcze? Ostatnią gierkę, czy idziemy spać?
Gramy! Gramy, Adam. Adaś, gramy. Proszę.
Desire, wiesz co, bo ja na innym koncie miałem ponad 1000 subów, wiesz? Gramy do spania. Widzę, że tu jest bardzo wielka rozbieżność.
Adam, nie.
Śpimy, Lulu.
Adam, nie wychodź.
Niuniu, idziemy szybko spać, a oki. Dobra, to idziemy spać.
Nie.
Kuba, graj sobie. Zagraj sobie ten, weź sobie oddziały i tam poznasz nowych kolegów.
A ty co?
Co?
Ale jak kolego? Tak.
No zaraz ci pokażę. Chociaż zostawcie jeszcze łapki, ci co nie zostawili <laughs> w górę, żebyśmy mieli 10. Co by tak głupio streama nie wyłączyć, tak z 9 łapkami.
100 000! Wszystkie łapki.
Nie, serio, jestem wymęczony dzisiaj, jestem strasznie.
Adam.
Więc wybaczcie, że idę spać tak wcześnie. Ale, no wiecie. Piąty jestem. Dobranoc, pa. Moi mili.
Adam, teraz.